Myślisz o stworzeniu produktu cyfrowego, ale nie wiesz, od jakiego zacząć? Oto pięć pomysłów na najbardziej dochodowe produkty. Ja nazywam się Arek Słowik i na co dzień pomagam tworzyć i sprzedawać produkty cyfrowe. Moi klienci wygenerowali ponad milion złotych, a dzisiaj pokażę Ci, jak wybrać pomysł na dochodowy produkt cyfrowy i nie tracić już więcej czasu i przestać zwleka z jego tworzeniem. Zapraszam Cię do komputera, gdzie omówimy sobie te pięć propozycji. Ok, więc tak naprawdę problem, z którym większość osób się boryka, to fakt, że nie wiemy, jaki produkt stworzyć, od jakiego produktu zacząć. I tutaj jest jeden fakt, że każdy, praktycznie każda osoba ma, jak ja to mówię, minimum tysiąc złotych takiej dodatkowej kasy pod nosem. I teraz jak tą kasę, z, że tak powiem, spod tego nosa wyjąć, wywęszyć? Otóż liczy się wiedza i doświadczenie, których inni potrzebują. Po prostu chodzi o to, żeby nie tworzyć, tylko wykorzystywać to, co się posiada. Co mam na myśli? Jeżeli ty dzisiaj jesteś, powiedzmy, top sprzedawcą komórek w Polsce, tak, pracujesz u jakiegoś z operatorów i teraz chcesz zrobić produkt cyfrowy, to postaw się w roli klienta. Masz dwie opcje na talerzu. Pierwsza, wszyscy robią coś z A I-em i nagle zaczynasz robić coś z A I-em, pomimo że nie masz doświadczenia i robisz produkt. Albo robisz drugi produkt w tematyce, jak wykorzystać na przykład A I przy sprzedaży telefonów, abonamentów, jak być najlepszym handlowcem po prostu w tej branży, dojść do jakichś tam dochodów. Uwierz mi, że w większości przypadków większa sprzedaż będzie w przypadku, w sytuacji wybrania produktu związanego z Twoim doświadczeniem, czyli sprzedaż w branży w telekomach. I to jest kluczowe. Najczęstszy problem, z którym się spotykam z osobami, które chcą tworzyć produkt, to one chcą tworzyć, wiesz, to jest tak, jak ludzie zakładają biznes. Oni mówią, no gdybym ja miał milion złotych, to bym założył taką firmę. Ale często, zauważ, historia Jeffa Bezosa, innych osób, które mają ogromne pieniądze, one działają z tym, co mają, tu i teraz. Dlatego skup się na tym po prostu, co masz, jaką wiedzę, jakie doświadczenie, jakie zasoby. I teraz jaki produkt z tego zrobić. Produktów mogą być setki, mogą być tysiące. Ja Ci pokażę takie piątkę, taką piątkę yy, najbardziej dochodowych, rentownych i długoterminowo, które mogą być dla Ciebie jak najbardziej korzystne. I teraz, że tak powiem, gdzie są te miejsca, gdzie są ukryte nasze pieniądze? Pierwsze miejsce są to procesy.
Procesy, czyli sposób, w jaki ty daną rzecz robisz. Zobacz, na czym polega książka kucharska? To jest swego rodzaju proces, tak? Czyli żeby zrobić jajecznicę, pod... najpierw składniki. Potrzebujesz jajka, masło, nie wiem, szczypiorek, sól, pieprz, patelnię, jakieś tam jeszcze wyposażenie, nie? Później masz kolejność, że tak powiem, przygotowania i proces rozpisany z ilościami i tak dalej. I tak samo tutaj, jeżeli chodzi o produkt cyfrowy. Musimy, możemy, musimy sprzedać nasz proces. Jak zrzuciłem wagę, jak montować filmy, jak przygotować jakieś mięso, jedzenie i tak dalej. To jest kluczowe, żeby dzielić się swoim doświadczeniem. Że przychodzi do ciebie ktoś i mówi, słuchaj, nie wiem jak to robić, pomóż mi, bo wiem, że ty to potrafisz. I tutaj możemy sprzedawać szablony. To jest bardzo fajny produkt, wdzięczny, wejściowy na start, dlatego że ludzie kupując szablony dostają już tu i teraz rozwiązanie. Większość kursów trzeba przerabiać, czyli tworzysz produkt i przez pół roku yy, sobie go tam bujasz się z tym, tak? Bo przez pół roku przerabiasz kurs, często ludzie nie mają motywacji, większość kursów nie jest przerabiana, więc to jest pierwsza rzecz. Ktoś kupuje szablon, dostaje na przykład jakiś tam plik, krótkie wideo z instrukcją i od razu może działać. To, co jest dla ciebie turbo istotne, że szablony znów nie wymyślamy, tylko korzystamy z tego, co mamy. Załóżmy, że prowadzisz firmę i masz jakiś fajny, rozbudowany Excel do planowania budżetu. Połączenie finansów prywatnych, firmowych, jak to przepływa, jakie konta posiadasz i tak dalej. No i bum. Wystarczy, że robisz na przykład, wyczyścisz oczywiście dane finansowe i już masz gotowy szablon do sprzedaży. Drugi, drugi rodzaj produktów to są arkusze. Szablony oczywiście mogą być tekstowe, a arkusze to już mówimy stricte arkusze Google. Czyli właśnie znów bardzo szybka forma, często forma dokumentu, którą już posiadamy. Czyli jakiś arkusz, jakaś checklista zadań. Ja znam e, kilka takich zagranicznych twórców, którzy mają arkusze na przykład co spakować na wyjazd do danego kraju, nie? I to jest fajny pomysł, bo jaki content możesz zrobić? Wyobraź sobie, tworzysz rolki, tworzysz filmy z wyjazdów i do tego na przykład sobie masz taką checklistę, nie? Taki arkusz. I krok trzeci to są znowu checklisty, czyli wszystko, co tak naprawdę jakby tworzysz dla też klientów. Jeżeli załóżmy pracujesz w agencji marketingowej, pracujesz z klientami, masz y, jakąś listę konfiguracji Pixela na przykład, masz arkusz, y, checklistę zadań, które robisz przy uruchamianiu kampanii, Boom. Wystarczy, że oczywiście nie kradniesz tego z twojej firmy, ale możesz stworzyć w swojej firmie, w swoim projekcie, jak coś takiego zrobić. No i voilà. I masz gotowy produkt. Nie wymyślamy koła na nowo. Korzystaj z tego, co masz. Ok. To była pierwsza kategoria. Druga kategoria to jest wiedza. I to, co ja tutaj bym dodał, a co nie jest napisane, że nie sama wiedza, ale wiedza i doświadczenie. Dzisiaj suchą wiedzę masz w Google, masz w czatach, pytasz, zadajesz, yy, piszesz prompty, zadajesz pytania, uzyskujesz odpowiedzi, end of story. Oczywiście nie jest to idealne, ale co się teraz liczy dzisiaj? Doświadczenie. Masz pięć dróg, pięć sposobów rozwiązania jednego problemu, a ty dzięki swojemu doświadczeniu wiesz, że dla takiej osoby z tymi parametrami, wyzwaniami, zasobami, to jest droga, w którą ty pójdziesz, w, w jaki sposób, w jaki to rozwiążesz. I wiedzę możesz sprzedać tak, albo warsztaty, albo na przykład kursy online. Tylko że kursy to już jest bardziej złożony temat, wymaga stworzenia platformy, troszeczkę więcej czasu. Więc jeżeli wiesz, jak coś ustawić, jak zrobić na przykład burzę mózgów, mapę myśli, zrobić jakieś wdrożenia, to możesz zrobić z tego warsztaty online. I to jest coś, warsztat, do czego bardzo zachęcam, co się super ostatnio sprawdza, bo sporo osób nie jest aż tak przekonana do kursu, a często kurs to jest droższa, yy, większa kwota. I to, co my możemy zrobić i to, co bardzo dobrze działa, to zrobienie warsztatów. Na czym to polega? W skrócie, to w ogóle to mógłbym sprzedawać jako oddzielny produkt za przysłowiowe sto dwieście złotych. Robisz tak. Masz jakiś e, proces i ludzie, załóżmy, tego chcą się nauczyć, czyli powiedzmy, jak zoptymalizować wizytówkę Google. I nie wiesz jeszcze, czy ludzie będą tego chcieli, masz taki pomysł na taki produkt. Co robisz? Robisz prostą ofertę, czyli piszesz sobie, jaki jest warsztat, jeżeli dwa dni, ok, super, możesz to zrobić w weekend, to bardzo fajnie działa, czyli dwudniowe warsztaty. Sobota, niedziela, warsztaty są online i jaka będzie tam agenda, co tym ludziom pokażesz. Proste? Tak. Idziemy dalej. Krok drugi. Przygotowujesz sobie krótką prezentację, czyli rozpisujesz sobie, co ty będziesz chciał ich nauczyć pierwszego dnia, drugiego dnia i przygotowujesz sobie taką agendę. Mając to, przygotowujesz sobie prosty landing page. Są takie kreatory, gdzie możesz po prostu jak w PowerPoincie wyklikać wygląd strony, tytuł, no i puszczasz na to reklamę. Wrzucasz to w sociale, publikujesz na przykład rolki, masz masę różnych sposobów na dotarcie do klientów i voilà, koszyk, na przykład masz Stripe'a albo EasyCarta, I jest to już spięte. Ale dzisiaj mówimy o pomysłach, nie o sposobach na sprzedaż i na marketing. W każdym razie te warsztaty, jak widzisz, powiem Ci, jeżeli miałbym osobę, która ma pomysł na jakiś warsztat, to w ciągu weekendu jesteśmy w stanie to przygotować. No bo siadasz, wypisujesz pomysły, wypisujesz agendę, robisz prosty landing page, spinasz płatność, no i możesz y, zapraszać na to ludzi i sprzedawać. Jak już masz tą prezentację, to załóżmy, mówisz, że to są warsztaty online, więc każdemu chcesz poświęcić uwagę, trzydzieści maksymalnie osób. No to wyobraź sobie, że nawet jak zgarniesz dwadzieścia, załóżmy, że weźmiesz stówkę za taki warsztat dwudniowy, to jest jak kradzież, to masz dwa tysiące za weekend. Cztery weekendy, osiem koła. Czy źle? Nie, myślę, że całkiem dobra kasa. Drugi sposób na zarabianie na wiedzy to są konsultacje, mentoringi. To, co jest tutaj ważne, to to, że takie konsultacje raczej są jednorazowe, mentoring to jest jakaś większa paczka z zaplanowanym procesem. I to, co jest też ważne, to, że to jest fajne na start. I jako taki sposób, że klienci mogą do ciebie wpaść, kupić tam dwie trzy godzinki, czy tam pięć godzin i przejść jakiś proces, żebyś ty im pomógł. Załóżmy, masz dotację dla firm. Zajmujesz się pozyskiwaniem dotacji. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Możesz wrzucić sobie właśnie i nawet taka dziewczyna na, na Insta ma tam kilkadziesiąt tysięcy obserwujących, gdzie właśnie zajmuje się tym tematem dotacji dla firm. Wrzucasz sobie takie konsultacje i można powiedzieć to kasa spływa, bo nie wymaga w ogóle praktycznie od ciebie to wkładu, tylko dajesz link do umówienia konsultacji. Jest takie oprogramowanie do tego, więc ktoś klika w link, umawia się na konsultację, robi ci przelew i voilà. Nie musisz korzystać z tego oprogramowania, które jest płatne. Wystarczy, że dasz link do napisz do mnie i umów się na konsultację. Dajesz, masz zapisane dane do przelewu, więc mówisz, słuchaj, jak mi zrobisz przelew, umawiamy termin. Koniec tematu. Więc to jest bardzo fajna piątka takich pomysłów na, na dochodowy produkt. Produkty, które zarabiają ogromną ilość pieniędzy i tak naprawdę są bardzo skalowalne, bo możesz zacząć teraz na dwie drogi. Albo możesz zacząć od taniego produktu, czyli robisz właśnie jakiś szablon, jakieś arkusze, checklisty, takie małe rzeczy i budujesz sobie zasięg, budujesz sobie społeczność i dorzucasz do tego konsultacje, bo one nie wymagają od ciebie dużo pracy, a ktoś może przyjść po prostu chcieć pogadać i uzyskać twoją ekspertyzę. Krok drugi to są e, warsztaty, a krok trzeci w moim odczuciu to jest kurs. Ewentualnie możesz zrobić kurs, ale z przedsprzedażą. Dobra, lecimy dalej. Teraz sobie tutaj usuniemy jeszcze i trzeci punkt to jest tak zwana y, społeczność i kontakty, grupy zakupowe. Co mam na myśli? Otóż Są branże, w których jedna firma, druga firma, trzecia firma nie traktują się bezpośrednio jak taka konkurencja, bo są branże, gdzie, gdzie jest to bardzo agresywne. Natomiast w branżach, gdzie jest, yy, gdzie jest ta konkurencja, ale nie traktuje się tak wrogo, mówiąc kolokwialnie, to osoby z różnych firm można tworzyć społeczność po prostu. I załóżmy takie grupy zakupowe, tak? Czyli mówisz, hej, zapraszam cię do dołączenia do społeczności, płacisz tam, nie wiem, trzysta złotych miesięcznie i mamy dostęp do na przykład deali dla naszej branży, mamy dostęp do jakichś tam fajnych podwykonawców, nie wiem, jeżeli na przykład branża jest dynamiczna, nie wiem, ja chodziłem na przykład kiedyś na śniadania dla branży nieruchomości, to można powiedzieć, że to jest taka społeczność i wiesz, organizujesz takie spotkania, co czwartek były śniadania, chyba czwartki, i wiesz, masz spotkania co tydzień, spotykasz się co tydzień, jest jakiś prelegent, który może się zareklamować, ale daje też wiedzę. I wiesz, na przykład masz prawnika, masz osoby z innych miast, jakichś dostawców i to jest taka wartość, gdzie i poznajesz osoby z twojej branży, wymieniają się kontakty, a ty jako organizator też na tym zarabiasz. Bardzo fajny model, ale do tego potrzebne są zasięgi. I nie jest to aż tak bardzo pasywne, no bo cały czas trzeba działać, trzeba tutaj cisnąć, więc ja bym skupił się na procesach, czyli to jest tutaj ten pierwszy etap i później na wiedzy, a społeczność to jest trzeci. I teraz krótkie ogłoszenie. Jeżeli masz już pomysł na produkt albo posiadasz produkt i potrzebujesz wsparcia w poukładaniu i wyskalowaniu sprzedaży, to sprawdź link w opisie tego filmu. Pomogę Ci zaplanować sprzedaż, poukładać, wyskalować. Będziemy działali ramię w ramię w taki, na takich konsultacjach właśnie jeden na jeden. Ok, to lecimy dalej. I teraz jak się zabrać do tego właśnie? To już troszkę omówiłem ten proces tworzenia, ale omówiłem go od strony technicznej, czyli konsultacje, no to wiadomo, do, dorzuć linka, gdzie wrzucasz posty na grupy, do swojego bio na Instagramie czy na LinkedInie i tam zapraszaj ludzi. Natomiast jak proces tworzenia, czyli jak zacząć, jak tworzyć te, te produkty, jak je wybrać do tworzenia. Krok pierwszy to zastanów się, w jakich obszarach masz przygotowane dokumenty, arkusze, szablony, różne pliki. To jest raz. Dwa. W jakich obszarach ludzie się do ciebie zgłaszają o pomoc? Czyli to jest taki case, gdzie ludzie mówią ci, hej, czy ty możesz mi z tym pomóc? Ja na przykład miałem kiedyś takiego kolegę, bardzo fajnego chłopaka, który ogarniał mega Analyticsa, ale po prostu był wymiataczem, nie? I po prostu wszyscy do niego, było, nie wiem, pięciu specjalistów, ale wiadomo, że masz pytanie z danym narzędziem, idziesz do, do tej y, osoby.
Jeżeli, jaki ty masz obszar, taki można powiedzieć kompetencji. Więc to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jaką tematykę lubisz. Mało osób o tym mówi, ale fakt jest taki, żeby sprzedawać w internecie, musisz tworzyć treści. Ktoś może powiedzieć, dobra, okej, to nieprawda, możesz tworzyć reklamy. Tak, ale reklamy to też treści, a musisz też się znać na tej tematyce. Więc żeby się znać, musisz jakieś treści w tej branży jednak konsumować. Nie wyobrażam sobie, że osoba, która zaczyna sprzedawać produkt w danej tematyce i jest autorem tego produktu, totalnie nie lubi tej tematyki. To będzie droga przez mękę. Więc jaka branża, jaka tematyka cię jara, gdzie lubisz się dzielić wiedzą, rozmawiać, uczyć się na ten temat. Jak sobie na to odpowiesz, to voilà, już wiesz, od czego zacząć. To, co tutaj jeszcze mogę podpowiedzieć jako taki protip, to wybierz produkt, wybierz tematykę, która ma duży T A M, czyli Total Addressable Market, czyli gdzie twój rynek jest stosunkowo duży. Mam nadzieję, że wideo Ci się podobało. Nie zwlekaj, zacznij tworzyć produkt i tyle z mojej strony. Subskrybuj ten kanał i zobacz tutaj wideo. Mam nadzieję, że też Ci się spodoba i przyniesie wartość. Do następnego.